Ogrodzie oliwny widok to dziwny. Widzę Pana mego na twarz upadłego.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan, który otworzył drogę przez morze i ścieżkę przez potężne wody, który wiódł na wyprawę wozy i konie, także i potężne wojsko. Upadli, już nie powstaną, zgaśli, jak knotek zostali zdmuchnięci. Nie wspominajcie wydarzeń minionych, nie roztrząsajcie w myślach dawnej rzeczy. Oto ja dokonuję rzeczy nowej. Pojawia się właśnie. Czyż jej nie poznajecie? Otworzę też drogę na pustyni, ścieżyny na pustkowiu. Sławić mnie będą zwierzęta polne, szakale i strusie, gdyż na pustyni dostarczę wody i rzek na pustkowiu, aby napoić mój lud wybrany. Lud ten, który utworzyłem, odpowiadać będzie moją chwałę. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Mówiono wtedy między poganami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Odmień znowu nasz los, Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy. Ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, Pana mego. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa i znalazł się w Nim, nie mając mojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość, otrzymaną przez wiarę w Chrystusa. Sprawiedliwość pochodzącą od Boga, opartą na wierze, przez poznanie Chrystusa, zarówno mocy Jego zmartwychwstania, jak i z udziału Jego cierpieniach. W nadziei, że upodobniając się do Jego śmierci, dojdę jakoś do pełnego powstania z martwych. Nie mówię, że już to osiągnąłem i już się stałem doskonałym, lecz pędzę, aby też pochwycił, bo i sam zostałem pochwycony przez Chrystusa Jezusa. Bracia, ja nie sądzę o sobie samym, że już pochwyciłem, ale to jedno czynię, zapominając o tym, co za mną, a wytężając siły ku temu, co przede mną. Pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa w górę w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Nawróćcie się do Boga waszego. On bowiem jest łaskawy i miłosierny.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Wszystek lud schodził się do Niego, a On usiadłszy nauczał. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do Niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją na środku, powiedzieli do Niego: Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie, a prawie, w prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć.
Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Niewiasto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kto z was jest bez grzechu, niech rzuci pierwszy w nią kamień. A kto z nas jest bez grzechu tutaj? Wszyscy jesteśmy ludźmi słabymi, ludźmi grzesznymi, ludźmi upadającymi w swoich poczynaniach w życiu osobistym, rodzinnym, zawodowym, społecznym. Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia zgromadzeni w tą piątą niedzielę Wielkiego Postu, drugiego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w centralnym więzieniu północnej Kalifornii dokonano wyroku śmierci na pewnej kobiecie. Skazano ją za, za to, że zabiła cztery osoby. Kobieta w ciągu dwudziestu dwóch lat, na której dokonano wyrok śmierci. Jednak w chwili egzekucji owa kobieta była całkowicie inną kobietą niż wtedy, kiedy sześć lat temu została zamknięta i czekała na wyrok skazujący ją na karę śmierci. Postanowiła opisać ten czas pobytu, czas przygotowywania się do tego, kiedy opuści ten świat.
Napisała książkę Kobieta oczekująca na wyrok śmierci. Historia, historia opisuje, że w pewnej nocy, kiedy tak zastanawiała się nad swoim życiem, od początku płakała i zastanawiała się, czy po tym wszystkim, co dokonała, targnąc na życie czterech osób, Pan Bóg jej przebaczy i będzie ją kochał nadal na nowo. Jak pisze w książce, wydawało się, że widzi Jezusa Chrystusa, który mówi do niej: dlaczego nie pozwolisz mi przyjść do siebie? Który mówił do niej: tak umarłem na krzyżu również za twoje grzechy. Chwila refleksji, chwila zadumy. I w tym momencie, jak pisze w swojej książce, wyznała swoje słabości, swoje uchybienia, przeprosiła Pana Boga, prosiła o przebaczenie. Jak pisze, w tę noc Jezus ponownie wkroczył w moje życie. Drogi bracie, droga siostro, historia tej owej kobiety z północnej Karoliny, która czekała na wyrok śmierci, historia dzisiejszej, dzisiejszej Ewangelii kobiety, którą pochwycono na cudzołóstwie, też prowadzące grzeszne życie. Obie kobiety skazane zostały przez człowieka na śmierć. Obu tym kobietom Pan Jezus przebaczył i grzechy, ich przewinienia. Obie te kobiety przez Jezusa Chrystusa na nowo zostały duchowo przemienione. A jak to wygląda w naszym życiu, w naszym realizowaniu powołania? A może my niejednokrotnie tłumaczymy się, a proszę księdza, z czego ja mam się spowiadać? Przecież nikogo nie zabiłem, nikogo nie podpaliłem. To z czego mam się spowiadać? A że nie słuchałem mamy, nie słuchałem taty? Zadaję pytanie, a ile masz lat? sześćdziesiąt.
Grzechy, które żeśmy się nauczyli, to tak jak regułka wypowiadamy, aby w cudzysłowie uspokoić swoje sumienie, bo co ono o mnie pomyśli, wyznając swoje grzechy. Bracia i siostro, Chrystus chce nas duchowo przemienić, tak jak przemienił tą ową kobietę czekającą na wyrok śmierci i tak jak tą jawną grzesznicę, którą pochwycono na cudzołóstwie, którą faryzeusze przyprowadzili do Jezusa Chrystusa. I wydawało się wówczas faryzeuszom, że upieką dwie pieczenie na jednym ogniu, że skażą ową kobietę za swoje czyny, ale również przy tym wszystkim również będą mieli okazję, aby oskarżyć Jezusa Chrystusa. Aby Chrystus dokonał tego w naszym życiu, tej duchowej przemiany. Trzeba nam, drogi bracie, droga siostro, przyznać się do swoich słabości, że jesteśmy ludźmi grzesznymi, ludźmi słabymi, ludźmi upadającymi, potykającymi się w swoim życiu. I prosić Chrystusa o to przebaczenie. Przecież sam Chrystus do nas mówi, jeżeli jesteście utrudzeni i obciążeni, przyjdźcie, a ja was pokrzepię. Czyż nie jesteśmy ludźmi obciążonymi swoimi słabościami, swoimi uchybieniami? Czyż nie mamy grzechów? A może czasami próbujemy to swoje sumienie przytłoczyć, przytłumić, zagłuszyć? Ale sumienia się nie da oszukać. Ono prędzej czy później wyjdzie na zewnątrz. Dzisiaj Ewangelia mówi, że ci uważający się za, za idealnych ludzi, faryzeusze, potępiali ową kobietę, domagali się ukamieniowania jej. A Chrystus znowu bardzo prosto: kto z was jest bez grzechu, niech rzuci pierwszy w nią kamieniem. I zaczął pisać, a może pisał ich grzechy. Gdzie oni nagle opuścili Jezusa Chrystusa, opuścili tą kobietę. A święty Jan apostoł mówi, jeżeli mówimy, że nie mamy grzechów, to sami siebie oszukujemy. A czyż nie oszukujemy samych siebie? Kiedy, tak jak powiedziałem na początku, no z czego ja mam się spowiadać? I rok, dwa, pięć, a potem przychodzimy, czy w Wielkim, Wielkim Tygodniu, czy w okresie Bożego Narodzenia. Proszę księdza, chciałem się wyspowiadać. Proszę bardzo, ale ja nie mam grzechów.
Zamiast może wskazywać na innych palcem, ich potępiać, ilu jest takich ludzi, my gdzie czasami potępiamy. Jeden z naszych już nieżyjących współbraci, profesor prawa kanonicznego, zawsze tak opowiadał, aby oskarżyć kogoś drugiego człowieka, by widzieć w danym człowieku jego słabości, a odsunąć od siebie to, co mnie nurtuje, to, co mnie gnębi. Mówił tak: jeżeli jesteś niewinny, to mi to udowodnij. Ty mi to udowodnij, że ty jesteś niewinny, bo ja jestem, ja jestem czysty. Ja jestem w porządku względem swojego sumienia. Tak mi się czasami wydaje. Drogi bracia, drogie siostry, prawdziwa duchowa przemiana domaga się od nas pokory, a my czasami tej pokory w naszym życiu nie mamy, a przecież Chrystus często do słuchających, a również i do każdego z nas mówi: uczcie się ode mnie, ja jestem cichy i pokornego serca. Tej pokory ciągle, ciągle nam brakuje w naszym życiu. Wszyscy jesteśmy ludźmi grzesznymi. To nie wolno nam ludźmi pogardzać, a my czasami pogardzamy drugim człowiekiem. Bo ja jestem lepszy, tak mi się wydaje. I na nich czasami rzucamy właśnie te kamienie oskarżające ich, aby odsunąć od siebie coś, co może mnie boleć. Ale po co? Nie wolno tego czynić wobec nikogo, nawet wobec największych grzeszników, bo przecież znamy to, co Chrystus powiedział: lepsza jest chwała z jednego grzesznika, który się nawraca, niż dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie uważają, że nie potrzebują nawrócenia. Jedyną osobą, która mógłby nas, mogłaby nas potępiać, jest Jezus Chrystus, bo On jest bez grzechu, ale On nas nie potępia. Ileż razy przychodzimy do sakramentu pojednania, tacy sami, a jednak inni, przemienieni, odnowieni z tych słabości. Oczywiście, jeżeli spowiadamy się szczerze. Szczerze, nie okłamując. Czasami nam się wydaje, że my powiemy, okłamując księdza, my okłamujemy samych siebie. Że coś nie powiem, że coś przekręcę, albo, przepraszam, taki mocny kaliber grzechu mówimy w półgłosem, żeby ksiądz nie słyszał. No bo tak jest. Nie modliłem się to, a potem ten, ten duży kaliber. To jest okłamywanie samych siebie. Dzisiejsza Ewangelia jest, jest dla mnie, dla ciebie, drogi bracia, tą, tym ostrzeżeniem, abyśmy nikogo nie potępiali. Tylko Bóg zna nasze serce, to, co jest w głębiach naszego serca.
I wie o grzechach każdego z nas. I nas nie potępia. I nie chce nas potępić. Ale okazuje nam swoje miłosierdzie. Czyż tego po raz kolejny powtarzam, nie doświadczamy w naszym życiu. Zstąpiłem na ziemię dla Ciebie i umarłem za Twoje grzechy, mówi dzisiaj do nas Jezus Chrystus, tak jak mówił do tej kobiety, tam czekającej na wyrok śmierci. Pojednajmy się, ten okres Wielkiego Postu, kończący się. W tamtym tygodniu mieliśmy te rekolekcje wielkopostne, nauki, korzystali niektórzy z sakramentu pojednania, teraz też korzystali. Nie, nie, nie rezygnujmy z tego zaproszenia, które daje nam Jezus Chrystus. Pojednajmy się z Bogiem w tym świętym czasie, a może to jest ostatni okres Wielkiego Postu dla mnie. Nie zamykajmy serc zbawienia, nadszedł czas, bo Chrystus puka w drzwi może ostatni raz. To przyprowadzenie tej jawnogrzesznicy, tej, którą pochwycono na cudzołóstwie, którą chcieli ukamienować. Iluż jest takich ludzi czasami w naszej otaczającej nas rzeczywistości, że my też czasami chcemy ukamienować drugiego człowieka. Przychodzimy do Ciebie, Jezu Chryste, tak jak ten syn marnotrawny. I wyznajemy: Ojcze, zgrzeszyłem względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Modlimy się może tak jak ten łotr, wisząc na drzewie krzyża: Panie, wspomnij na mnie, gdy będziesz w swoim królestwie. Wołajmy: oczyść moje serce i dopomóż, dopomóż mi kroczyć za Tobą jak dziecko światłości. Bo drogi bracia, drogie siostro, Chrystus chce, chce się z nami spotkać, chce nam przebaczyć, chce nas umocnić, chce nam towarzyszyć w naszym życiu. Ale warto postawić sobie pytanie, czy ja tego chcę. To spotkanie tej jawnogrzesznicy, która usłyszała jakże znamienne słowa, które każdy z nas też również słyszy w sakramencie pojednania. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. A my słyszymy, odpuszczają ci się twoje grzechy. Idź w pokoju.
Oby to, czego doświadczamy w naszym życiu, przede wszystkim tej wielkiej miłości i miłosierdzia, którą daje nam Jezus Chrystus, jeszcze bardziej nas umacniało na tej drodze naszego realizowania powołania. Abyśmy po raz kolejny, powtarzam, nie bali się, nie wstydzili się, nie lękali się przystępować do sakramentu pojednania. Bo nie kto inny, ale Jezus Chrystus potrafi nas zrozumieć. Tak jak potrafił zrozumieć tą dzisiejszą kobietę. Potrafił ją zrozumieć i zrozumiał ją. I rozumie każdego z nas. Póki bije nasze serce. Póki mamy możliwość jeszcze przemiany, odnowy swojego życia, swojego postępowania. Chrystus daje nam łaskę. Daje nam wiele mocy i siły. A my czasami, a mam jeszcze czas, a jeszcze nie jestem takim grzesznikiem jak inni, a poczekam jeszcze sobie. A może to jest ostatnia łaska, ostatnia chwila, która może przemienić twoje życie, może umocnić, ugruntować wartości, które potrzebujesz w tym przejściu z tego świata do domu naszego Ojca. Amen.